Szanowni Państwo, umowa Unia Europejska-Mercosur to przykład tego, jak Komisja Europejska prowadzi politykę handlową w oderwaniu od realnych interesów państw członkowskich. Dlatego Rada Europejska powinna pilnie zająć się tym, jak Komisja realizuje swoje kompetencje. Bo to, co dzisiaj obserwujemy, to jest w swojej istocie dyktat. Komisja Europejska łamie wszystkie wartości, o które ma czelność upominać rządy narodowe. Ta umowa oznacza poświęcenie europejskich rolników. Rolników, którzy muszą spełniać coraz bardziej rygorystyczne normy środowiskowe, sanitarne, dobrostanu zwierząt, a jednocześnie mają konkurować z importem spoza Unii, produkowanym według zupełnie innych standardów. To nie jest wolny handel, tylko bardzo bezczelna, montowana w biały dzień konstrukcja nieuczciwej konkurencji. Poważne wątpliwości budzi także tryb ratyfikacji. Komisja próbuje ominąć sprzeciw państw narodowych, ograniczając rolę parlamentów krajowych. Dlatego Patrioci dla Europy złożyli wniosek o zbadanie zgodności tego trybu z traktatami. Prawo nie może być łamane tylko dlatego, że pani przewodniczącej von der Leyen się spieszy. Negocjacje trwają od ponad ćwierć wieku, a teraz Komisja próbuje kolanem dopchnąć umowę przed końcem roku, ignorując głosy krytyczne. To wszystko prowadzi do utraty suwerenności żywnościowej, zagrożenia dla konsumentów i obnaża hipokryzję środowiskową Komisji, która z jednej strony mówi o ochronie klimatu, a z drugiej akceptuje rozwiązania sprzyjające degradacji środowiska poza Europą. Po co dusicie gospodarkę swoimi klimatycznymi pomysłami, skoro wspieracie działania przeciwne po drugiej stronie oceanu? Europa potrzebuje polityki handlowej, która chroni rolników, konsumentów i suwerenność państw narodowych.